Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał o kolejnym planowanym wieżowcu przy Placu Europejskim w Warszawie, którego inwestorem jest belgijska firma Ghelamco. Na kanale znajdziecie Państwo materiał o wieżowcu The Bridge, który również powstanie przy Placu Europejskim, oraz materiały o innych budynkach, takich jak Warsaw Tower czy Sky Sava. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie urbanity kropka p l pod tytułem stutrzydziestometrowy wieżowiec zastąpi oczko wodne w centrum Warszawy. Ghelamco prezentuje projekt Chopin Tower autorstwa pana Piotra Maślaka oraz artykuł na stronie property news kropka p l pod tytułem Wieżowiec w miejscu Placu Europejskiego. Ghelamco planuje kolejną inwestycję. Jak informuje portal urbanity kropka p l, firma Ghelamco zaprezentowała na tegorocznych targach nieruchomości P I P I M w Cannes projekt swojej nowej inwestycji w Warszawie. Targi w Cannes to całoroczna okazja dla deweloperów do przedstawienia światu swoich najnowszych inwestycji. W tym roku Ghelamco przedstawił między innymi plany stutrzydziestometrowego wieżowca, który powstanie u zbiegu Grzybowskiej i Wroniej w miejscu oczka wodnego. Wieżowiec będzie nosił roboczą nazwę Chopin Tower. Za koncepcję architektoniczną odpowiada pracownia P B P A Project architekta Adama Wagnera. Biuro to zaprojektowało także inny wieżowiec Ghelamco, The Bridge. Wieżowiec Chopin Tower będzie miał sto trzydzieści metrów wysokości, więc będzie on niższy od wielu wieżowców znajdujących się w Warszawie, czy nawet w okolicy Placu Europejskiego, gdzie w pobliżu znajduje się chociażby ponad dwustumetrowy Warsaw Spire. Jak donoszą media, wiadomo, że realizowany będzie inny projekt niż prezentowana koncepcja. Obecnie trwają prace nad nowym projektem, jednak gabaryty i funkcja pozostaną bez zmian. Inwestycja na Woli zaoferuje nowoczesną przestrzeń biurową uzupełnioną o powierzchnię dedykowaną pod handel i usługi. Ponadto nowy biurowiec zostanie połączony podziemną halą garażową z powstającym wieżowcem The Bridge. Wieżowiec powstać ma w miejscu, na którym znajduje się obecnie oczko wodne oraz drzewa, co budzi lekkie kontrowersje, ponieważ stanowi ten obszar przyjemną odskocznię od wysokiej zabudowy na Placu Europejskim. W portalu urbanity kropka p l czytamy, że w rozmowie z Gazetą Wyborczą Jarosław Zagórski z firmy Ghelamco zapewnia, że element wodny będzie uwzględniony w nowym projekcie.
Na nowym placu zmieści się nawet więcej drzew niż dotychczas. Inwestor nie podaje jednak dokładnego harmonogramu budowy biurowca. Wiadomo, że budowa rozpocznie się najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, kiedy ukończony zostanie The Bridge. Warto nadmienić, że miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego z dwa tysiące czternastego roku dopuszcza tego rodzaju inwestycje w tej lokalizacji. Firma Ghelamco jest autorem wielu inwestycji architektonicznych w Warszawie. Niektórzy ludzie niepokoją się, że zbyt wielu tego rodzaju budynków właścicielem jest spółka z zagranicy. Sądzicie, że to źle? Czy uważacie, że to zupełnie normalne? Proszę o napisanie opinii w komentarzu. Miejmy też nadzieję, że oczko wodne zostanie przeniesione w inne miejsce, ponieważ im więcej terenów wodnych i zielonych w centrach miast, tym lepiej, ponieważ takie tereny w pewnym stopniu niwelują powstanie miejskiej wyspy ciepła. A wy lubicie temat wieżowców? Mam nadzieję, że tak. A ten materiał wynagrodzicie łapką w górę oraz subskrypcją kanału. Z góry dziękuję. Pozdrawiam i do usłyszenia.